To już jest ten czas, gdy ter terroryści są w striptizie i musimy akurat ich zlikwidować. Jesteś gotowy?
Tak. Dobra, wchodzimy. Na początku normalnie wchodzimy.
Hmm.
Nawet idziemy na przyjemności. Chodź, idziemy na przyjemności na początku. Na początku przyjemności jak coś, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Tylko trzeba cztery dychy opylić, to jest najgorsze. Zaraz zobaczę, ile mam na koncie. trzydzieści, trzynaście zeta, to mnie nie stać. Muszę sobie wypłacić pięć dych.
Trzy osoby. Nie, cztery. Czterech terrorystów.
Słuchaj, najpierw idziemy na przyjemności, nie wiem jak ty.
Nie, chodź.
Ja idę najpierw na...
Czterech terrorystów, nas jest dwóch.
<laughs> Chodź na...
Chodź!
Czekaj, chodź na przyjemności. Chodź na przyjemności.
Nie!
Ja idę na przyjemności.
Sierżancie, idziemy.
Idziemy na przyjemności.
Nie. Idziemy czterech. Czterech typów. Czterech terrorystów.
Gdzie jest czterech? Gdzie jest czterech terrorystów?
Dobra, koniec. Zadymka. Siu, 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 siu.
Ty, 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 ty.
Jeden terrorysta padł. Dobra, walnąłem go z liścia.
Dobra. Chodź, chodź, fast, idziemy do prezesa. Dawaj do prezesa.
Dobra, terroryści padli. No, to koniec odcinka. Wyeliminowaliśmy terrorystów.
Właśnie.
I jak się podobało, to wbijajcie lajki i piszcie w komentarzach, czy nie chcecie takich.
Niechcący, sorry. I wbijajcie do mnie na kanał.
No, do Paweo. I wbij na Pawrox. Tu do widzenia.